Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Dave. Dzisiaj odpalamy zajebistą grę cięcia budżetowe. Jesteś w biurze jakimś tam kurde robolem. Gra jest po prostu zajebista, musicie ją zobaczyć, na pewno wam się spodoba. Sterowanie idzie się przyzwyczaić, ale kurde. Miałem okazję zagrać w demo, powiem wam, a jest ogień. Kto ma ochotę na kawę? <laughs> O kurwa, gdzie ta kawa? Nie ma tej kawy. Może wody? O, wody też nie ma. A, dobra. Mm. I plup. No oczywiście, że tak. I tu jest pięknie. No tak. Nie może być inaczej. Pyk. Ekstra. Ekstra. Co będziemy sobie żałować, prawda? Jedziemy. No i jesteśmy. Co tu się dzieje? No jakie, proszę, jakie mamy bardzo zajebiste ręce, że tak powiem. Jak to było? Aha. No dobra. Coś więcej? Pyk. Raz i raz. I raz, i raz. I raz. Dobra. I jesteśmy. I nastała światłość. Pyk. Ale tu ciemno. Lu? Jest tu kto? Nie ma? Nie ma. Nie ma. I malujemy. Aha. Co to? Co my tu jeszcze mamy? Zrobimy szperaka po szufladach. I nie ma nic. I nie ma nic.
Dobra. Patrzymy, czy nikogo nie ma. Nie ma nikogo. Otwierać. A co tu jest? Karta. A do czego byłaby nam ta karta? Skitramy? Skitramy. No nie. Na dwójkę? Znaczy my no jesteśmy na dwójce, to na szóstkę.
Wait, wait, wait for me late.
O! Aaaa! To była pułapka. <laughs> Siema, stary!
Alan! Alan!
Co jest? Co jest?
Alan! Alan!
Co?
I can hear you, Kate.
Kurwa, myślałem, że to ja jestem Alan.
Oh, okay then. Sure. Fine. I'm guessing you don't want to know about where all our colleagues have been disappearing to.
Oddaję, pożyczyłem wczoraj. Dzięki.
Wait, okay, yes, I do want to know. You have my <sighs> undivided attention.
Aha. Co my tu mamy?
Well, I heard from Tracy in accounting that all the humans in her department have been reported to H R.
Uuu. To stamtąd?
They're human. Of course they're in violation of H R. That's where the phrase comes from. Human nature. Did you even listen in our orientation? Yes, but what you don't know is, is they never come back.
Ja, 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 ja! <laughs> Sorry, to nie byłem ja!
Sure.
To tam, tam, tamten.
Positive. They have a meeting with H R and then, poof, never seen again.
Oddaję.
That is worrying. I, I, I do hope they're all right.
Co to jeszcze mam? Nie ma tu nic. <sighs> Oczywiście, że tak. Poszło.
Hello, human coworker. This pager was mailed to you.
Siema. O, dzięki.
Enjoy. Oh, whoopsie daisy.
<laughs> Sorry. <laughs> To dla mnie? Aha. Dobra, już dzwonimy.
dziewiętnaście osiemdziesiąt pięć. Tak, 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 tak.
Hello.
No.
Hello, can you hear me?
Jasne.
Hi, my name is Winta, and look, we can do the cute introductions later, but you're in terrible danger.
Ja, ja jestem Dave.
People keep disappearing around here, and I hate to tell you, but they're coming for you next.
Dlaczego?
Now, I'm gonna help you get out of here, but we have to move quickly.
Gdzie? Ale kto po mnie przyjdzie?
See that locked briefcase? Yeah, I hid the key for it on your desk. I'll fax you where to find it. Inside is the translocator.
Aha.
It's a special travel device that you can use to get out of the building as fast as you can.
Dobra. Dobra.
Grab the pager before you go and put it in your inventory. I'll ping you once you're clear. Now stay low and hurry.
Aha.
You can make it, but you have to go now.
Dobra! Nie krzycz na mnie! Stresuję się! Fuck off! Słyszałeś? No. Czekaj, bo telefon mi się zaciął. Słuchawka mi się zacięła. O. O. Słyszałeś co? Kole oddaję.
Is that human work here?
<laughs> Co? Dobra!
What's that noise? Damage office equipment.
Dobra. A. Aha. Okej. No i mamy to. Eee, tak, tak, tak. No, tak.
Almost you scared me!
O! Co? Sorry! Nie chciałem! Stary, nic ci nie jest! E! Ja żartowałem! Chciałem ci tylko kubek oddać. O kurwa! Sorry! Masz! Thanks!
I'd have better people skills if I worked with actual people.
Ej, ja tylko żartowałem, gdzie ty idziesz, no. Stary, ej, nie obrażaj się na mnie! Słyszysz? Ej! <laughs> Eee,
Here we go again.
A to, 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 to tutaj, tak? O to gdzie? Pod... Ale... O! To moje! No i mamy. No jest.
Sweet office.
Ja pójdę się tylko wysikać. Dobra? Zaraz wracam. Gdzie jest kibel w ogóle? Czy ktoś mi powie, gdzie jest kibel? Hej! A ja nie wiem, gdzie jest kibel, no.
Howdy, employees. I'm Rex Crane the third, your boss and founder of TransCorp. I love to see new faces, as more faces means my company is making more money. <laughs> Only joking. Welcome aboard, friends. You love working for TransCorp. After all, we are the future.
Ale ja dalej nie wiem, gdzie jest kibel. A może tam. Dobra. Nie, no chyba... To by był bezsens, żeby iść do kibla, to musiałbym zjechać niżej. Lub wyżej. Chciałbym się napić wody. Coś. O, jest. Czy może kawy? Nie, wody. Przepraszam, ale wszystkie kubki w firmie przeciekają. Są kurwa jakieś dziurawe. Pierdziele. Można umrzeć z pragnienia. Dobra, idziemy. Halo? Jest tu kto? Co tu się dzieje? Możemy? A. Lecimy na drugą stronę. Myślicie, że trafię? O. Yeah! I'm genius! Gdzieś to już widziałem. Ja mogę sobie tu swobodnie pomykać, żeby nie było. Siema, mały koleżko. Co to? Sprzątasz? Cześć! Ja na chwilę przyszedłem się napić. Mniejsza tym, że z tamtego bloku, ale na chwilę przyszedłem się tylko napić. Zaraz stąd idę. No. No mówię przecież. Normalnie dziwni są, dziwni są.
No, you scared the life out of me.
O! Ciasteczko? Mmm. Mmm. Ah. Zajebiste. Ale trochę mnie przytkało, dajcie, no coś bym się napił, no.
Stój! Wezmę jeden na drogę, mogę? Skitram się do... Mogę? Dzięki. Przyda się.
Hello. Did you need something?
Eee...
Who is this handsome devil with the dulcet tones reaching out to me over the tannoy, I hear you wonder?
Ja... Co? Czy wy możecie to trochę przyciszyć, bo to strasznie głośno wyje, że tak powiem.
Well, I'm Rex Crane the Third, and there's plenty of ways to describe me. International business playboy, superstar, philanthropist genius, and so modest, too.
Zamknięte, zamknięte.
<laughs> Don't believe me? Read the cover story of this month's Entrepreneur About Town.
Gdzie jest kibel? Do kibla chciałem iść, słyszysz?
Free copies available in the lobby.
Ja chciałem iść do kibla. Wszedłem z tamtego bloku. Wyobraź sobie, że tam kibla nie mają.
To work here, but it's your life. Hello, fellow human.
Siema. Co tam? Co dolega? Co tak siedzisz? Oh, co tak siedzisz? Na co czekasz? Co pijesz? Kawę?
Oh, what a wonderful Monday. Oh, what a...
Może ty wiesz, gdzie tu jest jakiś kibel, no bo ja tak normalnie chodzę od budynku do budynku i ni cholery kibla znaleźć nie mogę. Jakbyś mógł mi powiedzieć, to będę wdzięczny.
Well, hello, human coworker.
Hello? Nie patrz na mnie tymi martwymi ślepiami.
And welcome to caffeinated beverage.
Idę się napić, z tym kolesiem się chyba nie dogadam. Ach. Chcesz?
So,
Na zdrowie.
hello. You need something?
Nie. Już mnie nie ma. Dzwonimy. dwa zero cztery osiem. dwa o, dwa zero cztery. A! osiem miało być. dwa zero cztery osiem. O. A to, to ja miałem dzwonić. Halo?
All right, you made it! The quickest way to the exit is via the acquisitions department, but there are robots of the unfriendly kind ahead.
Co tu się odpieprza?
TransCorp insists on using military-grade assault robots for supervisor duties.
A.
So efficient. Not. Use the stealth feature on the translocator to avoid alerting them. Oh, you'll need an access card. I think the manager on this floor might have one. Grab it and head to acquisitions. Good luck.
Dzięki.
Ale... O! Od razu lepiej. Fajne zdjęcie w sumie.
Friends, I'm sure you've all noticed your brand new supervisor colleague is late.
O! Co to?
They do a good enough job keeping everyone focused on the task at hand, so don't let their methods concern you.
Co to to? Kwiatek odpadł. Idziemy na górę?
No, really, don't let their methods concern you.
Yeah! Jesteśmy. Nie wiem, gdzie jesteśmy, ale jesteśmy. Nas tu chyba nie zobaczy, nie? Dobra. Idziemy. Drzwi zamknięte, zamknięte. O! Nie ma nikogo? Nie ma. Musimy tu jakoś tak... Wow! Wyczaił mnie. Idzie? To może z tej strony. Kurde. Ciężko go będzie ominąć. Ciężko go będzie ominąć. Spróbujemy? Nie mamy wyjścia. O!
Uuu! Uciekłem! Ahahaha! Teraz to mnie w dupę pocałuj. A jak mnie skurczybyk dojrzał? Jak on mnie dojrzał? Spróbujemy tak sobie.
Expected noise in nearby quadrant.
A! Wykićkałem go. Albo i nie! A! O! Ja mam iść! Idzie! U! I co? Gdzie on jest? Uuu, oni są wszędzie. Potrzebuję jakichś noży albo coś. Noży potrzebuję. Jak ja się mam przedrzeć? Może tu. Oni nie zobaczą. Cholera, tu się nic nie otwiera. A, a. No nie. Tamto nie chcę iść. Mhm, mhm, mhm. Jakiś pomysł? Tam? Może tam? Hej. Potrzebuję noży.
Colleagues, I've received a few notes about your supervisors of late. Please remember, any complaints will be noted with Adam, our head of H R, who is always very keen to know exactly who you are in explicit detail.
O, kartę.
Nie stresuj mnie! Gdzie są jakieś noże? U! Cholera. Ale żebym się wrąbał teraz. Jak ja mam stąd wyjść? Co tam jest?
Three, two.
Może lepiej byłoby na górę wskoczyć. Kurwa, nareszcie kibel mam. O, a mi się już tak chciało lać. Uuu. O, o, nareszcie. O Jezus Maria. Tyle zachodu, żeby się wyjszczać. Nie uwierzę. O. Od razu lepiej. Ojej. To była masakra. No dobra, dobra. Jak już się wypróżniłem, to teraz naprawdę przydałoby się znaleźć noże.
I don't.
I co?
Returning to designated position.
O!
Gdzie on idzie? Zgłupiał. Normalnie zgłupiał. O! Na trójce już byłem. No.
Halt! Who goes there?